Jak co roku prezydent miasta przed rozpoczęciem wakacji ogłasza konkurs dla organizacji pozarządowych na najlepiej zorganizowany letni wypoczynek dla dzieci, które pozostały w mieście.
Po raz pierwszy włączyły się w tą akcję siostry Albertynki, które prowadzą od ubiegłego roku świetlicę środowiskową i dla swoich podopiecznych postanowiły również zorganizować atrakcje w okresie lata tego roku i wyjeżdżają z nimi na wycieczkę. Takim tradycyjnym naszym współpartnerem jest Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, które już od paru, paru ładnych lat organizuje specjalnie festyn trzeciomajowy, aby pozbierać środki finansowe na półkolonie dla swoich podopiecznych.
W akcję Lato dwa tysiące dziesięć włączyli się także harcerze.
W tym roku zorganizują, bo to będzie w miesiącu sierpniu, obóz. Planowany tam jest wyjazd około siedemdziesięciu harcerzy. Akcja katolicka przy parafii Świętego Leona zorganizowała również dwa turnusy i Towarzystwo Przyjaciół Krzewienia Kultury organizuje od początku miesiąca lipca do końca sierpnia, do ostatniego dnia sierpnia, turnieje piłkarskie na boisku, nazywamy to przy wieżowcach, na tym boisku codziennie od godziny dziesiątej do trzynastej.
Tradycyjnie zajęcia dla dzieci od poniedziałku do piątku przygotowano w Wejherowskiej Bibliotece.
Mogą przychodzić do biblioteki od godziny dziesiątej do trzynastej i w sposób zorganizowany spędzić mile tam czas, wolny czas, otrzymują również posiłek w, bibliotek-, w bibliotece. Oczywiście jest to związane wszystko z książką, teatrzyki, codziennie odbywają się teatrzyki, uczy-, uczy-, przychodzący dzieci czytają książki, bajki, są zajęcia plastyczne i tak jest mile zorganizowany ten czas.
Trwa remont Wejherowskiego Centrum Kultury, ale nie przeszkodziło to w żaden sposób w przygotowaniu wakacyjnych atrakcji. W każdą niedzielę sierpnia o godzinie osiemnastej na małej scenie w Parku Aleksandra Majkowskiego odbędą się koncerty letnie i spektakle teatralne. Wystąpią między innymi grupa M U, kabaret Nowaki, zespół Dron czy wykonawcy piosenki kabaretowej Tango de Amor.